Cześć! To, co przed chwilą widzieliście, to był fragment czołówki magazynu Morze, który w latach osiemdziesiątych był emitowany w T V P. W rzeczywistości jest to fragment czołówki filmu The Pirate Movie z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku, który został przez T V P wykorzystany bez poszanowania praw autorskich. Dzisiaj będziemy mówili na temat piractwa, a konkretnie na temat tego, czy Polacy to piraci. Temat piractwa to jest temat bardzo złożony, dlatego zadałam Wam pytanie na Facebooku na ten temat, yy, i pojawiło się mnóstwo bardzo ciekawych komentarzy, z których korzystałam, przygotowując ten dzisiejszy materiał. Bardzo Wam jestem za to wdzięczna. Ogólnie zachęcam wszystkich do poczytania tej dyskusji. Linka znajdziecie w opisie tego wideo. Czym jest piractwo? Definicja jest dosyć prosta. Chodzi po prostu o wejście w posiadanie albo wykorzystywanie cudzej własności intelektualnej, do której nie mamy praw, bez wiedzy, bez zgody autora albo bez uiszczenia stosownej opłaty. Jest to oczywiście coś złego, jest to równoznaczne z kradzieżą. Ja to porównuję do kupna bułki, wiem, porównanie jest dosyć prozaiczne, ale y, chyba dobrze się y, przekłada. Chodzi o to, że jeżeli mamy kupić bułkę albo ją ukraść, to lepiej ją chyba kupić niż ją kraść. Tyle tylko, że oczywiście do tego dochodzi bardzo dużo dodatkowych elementów, takich jak na przykład to, czy bułka jest dostępna, albo czy bułka nie jest przypadkiem za droga w stosunku do tego, co my możemy na nią wydać. Dokładnie tak samo rzecz się ma ze ściąganiem cudzej własności intelektualnej. Po prostu trudno jest wydać taki jednoznaczny wyrok, że na przykład piractwo jest jednoznacznie złe, ponieważ to zjawisko jest bardzo złożone, jest uzależnione od wielu skomplikowanych czynników, również historycznych i w przypadku nas Polaków te uwarunkowania historyczne są szczególnie ważne. Zacznijmy od tematu społecznego przyzwolenia, czyli po prostu tego, co wolno albo na co przymykamy oko, co jest jakby tak powszechnie uznane za normalną rzecz w danej grupie społecznej. Pamiętajcie, że do osiemdziesiątego dziewiątego roku w Polsce był komunizm, czyli system, który odrzucał własność jednostki i mieliśmy wpojone, że wszystko jest dobrem wspólnym. Do dziewięćdziesiątego czwartego roku w Polsce nie istniało coś takiego jak prawo autorskie. Dopiero wtedy weszła w życie ustawa o prawie autorskim i prawach pokrewnych. Brak prawa autorskiego oznaczał na przykład dla stacji T V P absolutne Eldorado, dlatego że nie musiała płacić za żadne licencje i mogła sobie pożyczać różne fragmenty muzyki czy filmów, tak jak widzieliśmy w tym programie Morze, ale takich przykładów było dużo więcej. Na przykład program Sonda nie mógł być pokazywany na antenie po raz kolejny już pod koniec lat dziewięćdziesiątych, w latach dwutysięcznych. Dlaczego? Dlatego, że tam nie płacono za licencję i większość fragmentów wideo, które były wykorzystywane, cytowane, po prostu nie było opłacanych, no, było wykorzystanych bezprawnie. Oczywiście to, że w życie w dziewięćdziesiątym czwartym roku weszła ta ustawa o prawie autorskim, wcale nie oznacza, że nagle stał się cud i wszystko się zmieniło. Zmieniło się na gorsze, dlatego że na przykład bardzo wzrosły ceny dóbr kultury, czyli kasety, płyty, filmy, bilety do kina, wszystko strasznie podrożało, a nie działo się to równolegle z bogaceniem się społeczeństwa, to znaczy ceny poszły tak, a płace poszły tak. No, to oznacza, że ludzie mieli naprawdę utrudniony dostęp do tego, co kiedyś było na wyciągnięcie ręki. Do tego dochodzi też fakt, że świadomość społeczna też nie była zbyt wysoka dotycząca właśnie praw autorskich i własności intelektualnej, więc piractwo kwitło sobie absolutnie w najlepsze i powiem Wam, że do dzisiaj w krajach byłego bloku wschodniego, szczególnie mówię no, o Rosji, Ukrainie i Białorusi, piractwo to jest rzecz absolutnie normalna, tam są bardzo wysokie wskaźniki piractwa. I co więcej, państwo ma to absolutnie gdzieś. Znaczy z tym się nie walczy, to jest normalne, wszyscy uważają, że to jest norma, jest na to przyzwolenie. U nas w Polsce było kilka kampanii antypirackich i zazwyczaj one są tak maksymalnie paździerzowate, że robi się aż słabo.
Jeśli nie dostanę pieniędzy, doniosę na ciebie, że masz pirackie programy w swojej firmie.
Nic ci ku... nie dam.
Do tego pod koniec lat dziewięćdziesiątych pojawił się internet, który zaczął się coraz szybciej rozprzestrzeniać i nie tylko stał się narzędziem dostępu do tych nielegalnych dóbr kultury, ale też stał się przede wszystkim słupem ogłoszeniowym, bo kiedyś nie wiedzieliśmy, że dany film, czy dany serial, czy dana płyta wychodzi w tym samym czasie w iluś tam krajach, a u nas nie wychodzi. Teraz tak naprawdę jak jakaś płyta wychodzi, to ona wychodzi na całym świecie globalnie, dlatego że wszyscy w internecie mają świadomość tego, że ona już jest. Jeżeli z różnych względów wejście płyty, czy filmu, czy serialu jest opóźniane ze względów licencyjnych, marketingowych, przeróżnych, no bo ktoś nie kupił licencji w danym kraju i tak dalej, to odbiorcy się po prostu wkurzają, bo chcą mieć dostęp do tego wszystkiego, do czego inni mają dostęp. I oczywiście pojawiają się już coraz y, większe dyskusje na temat tego, na ile dostęp do dóbr kultury globalny jest prawem człowieka, jednym z podstawowych praw człowieka. Mówię, no to jest filozoficzna kwestia, która jeszcze długo będzie dyskutowana. Już w tym momencie legislacyjnie na całym świecie tam są robione różne e, kroki, żeby to jakoś wyrównać, żeby to jakoś zmienić. No ale cały czas tkwimy jeszcze w takim bagnie, które polega na tym, że w Stanach Zjednoczonych coś wchodzi, a w Polsce nie wchodzi, bo ktoś zapomniał albo nie chciał kupić licencji.
I wiecie, jak to jest. Niejednokrotnie na pewno mieliście już takie doświadczenie, coś gdzieś jest dostępne. Ostatnio mówiliśmy o serialu Skam, który jest dostępny w Norwegii, który był w ogóle dostępny na stronie bez żadnej geolokalizacji. Ostatnio y, tą geolokalizację nałożono ze względów licencyjnych. Tam bardziej chodziło nawet o licencję do muzyki, y, na, do dystrybucji na cały świat, niż y, o coś więcej. Ale ludzie spoza Norwegii stracili w tym momencie możliwość oglądania fantastycznego serialu, który i tak, i tak wszyscy oglądają, dlatego że on jest piracony na maksa, tłumaczony na maksa, nikt za to nie bierze pieniędzy, ludzie się tym chcą po prostu dzielić. Ja takie piractwo, które właśnie wynika z jakichś czynników od nas kompletnie niezależnych, nazywam piractwem systemowym, czyli takim, kiedy chcemy korzystać z dóbr kultury, ale z różnych względów od nas niezależnych nie możemy tego zrobić drogą legalną, albo na przykład licencje są zbyt drogie, bo takie sytuacje też mają miejsce i zaraz do tego przejdziemy, bardziej to rozwiniemy, ale kiedy po prostu dostęp do legalnych źródeł jest zbyt drogi w stosunku do tego, jaką mamy siłę nabywczą, czyli jaką mamy zasobność portfela. Takie piractwo systemowe to jest coś zupełnie innego niż piractwo ideologiczne, czyli po prostu taka postawa ściągam, bo mi się należy z jednej strony, albo ściągam dlatego, że wierzę w wolny dostęp do dóbr kultury, globalny, otwarty rynek, wolne licencje. Jest partia, Partia Piratów, która powstała w Szwecji w dwa tysiące szóstym roku. Ona w tej chwili funkcjonuje już w kilku krajach, a w Islandii ma piętnaście procent mandatów w parlamencie. To też jest dosyć ciekawe. Ale wróćmy do tematu piractwa w Polsce. dwadzieścia trzy lata od zmiany ustroju, sporo się zmieniło. Mamy prawo autorskie, które już dwadzieścia lat właściwie obowiązuje. Mamy też zmieniony całkowicie rynek dostępu do kultury, szczególnie w ostatnich latach. Pojawiły się platformy V O D, które nam oferują, w ogóle zmienił się model oglądania telewizji, czy filmów, czy seriali. Ja się cały czas odnoszę do tych seriali, bo my siedzimy w serialach, więc przede wszystkim o serialach mówię. Zmienił się model oglądania telewizji, zmienił się model oglądania seriali, pojawiły się platformy V O D. Od roku mamy Netflixa i to naprawdę dużo zmieniło. W tej chwili w pewnym sensie w Polsce dokonuje się rewolucja, która w Stanach Zjednoczonych miała miejsce już kilka ładnych lat temu, ale jak się okazuje, w wynikach piractwa, to znaczy w tym takim top ten piractwa światowego, Polska wcale nie wypada tak źle, między innymi na tle Stanów Zjednoczonych. I ja miałam okazję przejrzeć kilka raportów, przygotowując się do tego dzisiejszego odcinka i jestem cały czas w szoku, dlatego że wypadamy nie nieźle, tylko wypadamy naprawdę nieźle. Przede wszystkim w tych wszystkich raportach czołówka światowa, jeśli chodzi o piractwo, jest Od lat taka sama i jest to U S A, Rosja, Chiny i Ukraina. Ukraina, o której mówiłam, tam piractwo jest rzeczą absolutnie normalną. Jest taki raport M U S O z sierpnia dwa tysiące szesnastego roku, który Ukrainy nie bierze pod uwagę, ale odnosi się do państw europejskich. I tutaj mamy top ten, które wygląda tak. Najpierw jeśli chodzi o ilość osób korzystających z torrentów, mamy Łotyszy, potem Bułgarów, Litwinów, Chorwatów, Hiszpanów i Greków. Następnie są Serbowie, Irlandczycy, Rumuni i Szwedzi. Polska w tym rankingu wypada autentycznie bardzo dobrze. Z drugiej strony to też nie jest tak, że tylko torrenty to jest świat piratów, dlatego że w ostatnich latach przybyło serwisów streamingujących i z raportu M U S O innego z dwa tysiące szesnastego roku wynika, że siedemdziesiąt cztery procent użytkowników, y, stron nielegalnych to, y, są użytkownicy stron, które streamingują filmy i seriale. I tutaj w tej kategorii również wygrywają Amerykanie, co jest o tyle nieprawdopodobne, że w Stanach Zjednoczonych są najlepsze, największe serwisy V O D, które udostępniają praktycznie wszystko. Dosłownie wszystko i to za psie pieniądze. Jaki z tego wniosek? No taki, że uważamy się za piratów, a wcale nimi nie jesteśmy w takiej skali, jakbyśmy myśleli, że jesteśmy. To jest bardzo dobra wiadomość, niekoniecznie taka, która by sugerowała, że jesteśmy naiwniakami, którzy po prostu płacą, mimo tego, że cały świat nie płaci. Ja myślę, że jesteśmy po prostu uczciwi, że wolimy płacić ludziom za ich pracę i myślę też, że cenimy sobie wygodę, dlatego że te legalne źródła często są dużo wygodniejsze niż korzystanie z nielegalnych źródeł. Okej, ale święci nie jesteśmy, dlatego zastanówmy się, dlaczego wciąż korzystamy z nielegalnych źródeł. Pierwsza rzecz, dostępność. W ostatnim roku w Polsce nastąpiła duża zmiana na rynku V O D, wszedł Netflix, pojawia się teraz Amazon, ale wciąż oferta, którą mają dla nas te duże platformy, jest nikła w porównaniu z tym, co jest na przykład w innych krajach zachodnich. Niestety nawet Netflix, który moim zdaniem jest świetny, jeśli chodzi o interfejs, ilość aplikacji, również bogactwo oferty, bo jednak ona w stosunku do tego, co było do tej pory na polskim rynku, no to sorry, to tutaj nawet nie ma co porównywać, ale ciągle to jeszcze nie jest wszystko, co by nas interesowało. Nie ma wielu nowości, y, zagranicznych, nie tylko Netflixowych, tylko takich, które chcielibyśmy obejrzeć, ale gdzieś tam jakoś się nie pojawiają. Nie mamy w Polsce żadnej platformy, która w tym momencie mogłaby w jakiś sposób zagrozić Netflixowi. Amazon wchodzi strasznie ślamazarnie, H B O Go Ma coraz więcej ciekawego kontentu, jasne, pojawiają się nowe seriale, widać wysiłek, żeby tam się pojawiały nowości, bo w ostatnich tylko tygodniach się pojawiło sporo nowych seriali, które nie są produkcji H B O, ale to wciąż za mało. Do tego dochodzi dostępność samych platform. Oprócz Netflixa, który jest pod tym względem znowu bezkonkurencyjny, jest słabo, jest naprawdę słabo. Amazon nie wiem jeszcze, bo na dobrą sprawę się jeszcze nie rozkręcił, dopiero otworzył dostęp. H B O Go, mnóstwo ludzi nawet nie wie, jak wykupić sobie dostęp do H B O Go, dlatego że do niedawna trzeba było mieć telewizję, trzeba było mieć wykupiony pakiet H B O. W tej chwili wystarczy mieć kablówkę, ale wiele osób o tym nie wie. A co z ludźmi, którzy nie mają kablówki, tylko mają na przykład radiówkę w domu, gdzieś mieszkają poza miastem? No jest to dosyć skomplikowane. Poza tym też nigdzie nie trafiłam na jakąś taką fajną, przejrzystą, czytelną kampanię H B O Go, która by mówiła: hej, chcesz mieć H B O Go, nieważne kim jesteś, nieważne gdzie mieszkasz, nieważne jaki masz internet, jesteśmy dla Ciebie, tutaj proszę opcja, a tutaj prosta, czytelna instrukcja, jak zostać abonentem. Po drugie, wysokość abonamentów. Jak nie wiadomo, o co chodzi, to zazwyczaj chodzi o pieniądze i w przypadku wodów w Polsce, yy, kurczę, no naprawdę musisz mieć sporo kasy, żeby Cię było stać na to wszystko. Pamiętajmy o tym, że ci, którzy oglądają najwięcej filmów i seriali, to są ci, którzy są młodsi stosunkowo. Ja bym celowała tak między piętnaście a czterdzieści, z dużym naciskiem na tych, którzy mają piętnaście, powiedzmy dwadzieścia pięć, czyli ci, którzy studiują, uczą się, nie mają dzieci, ale też nie mają jeszcze jakiejś ugruntowanej pozycji finansowej, która by im pozwalała na to, żeby płacić te cholerne po prostu abonamenty, które jakby się wszystko, wszystko to naraz dodało do siebie, to wyjdzie z dwieście trzysta złotych. Serio, to są straszne pieniądze. Owszem, jasne, Netflix umożliwia dzielenie się abonamentem i jak się dobrze człowiek postara, to można płacić nawet, nie wiem, osiem dziesięć złotych za dostęp miesięczny do Netflixa, ale już H B O Go, ale już N C plus Go, no sorry, no to są opłaty, które trzeba za każdym razem uiszczać, jeżeli chce się oglądać jakieś konkretne tytuły. I to, co jest słabe, to to, że w Polsce nie ma platform, które by miały naprawdę wszystko. W Stanach Zjednoczonych mamy Hulu, mamy Amazona, mamy iTunesa, mamy Netflixa i one mają bardzo, ale to bardzo dużą bibliotekę. W związku z czym, decydując się na jednego dystrybutora, na jed-, jeden V O D na przykład, mamy dostęp do praktycznie wszystkiego, o co nam chodzi. W Polsce musimy, kurczę, się przełączać między jedną platformą a drugą, a i tak nie mamy pewności, że będzie tam wszystko. W związku z czym ludzie czasami stają przed dylematem. No dobrze, to mam płacić za Tą jedną platformę czy za tą platformę? To czyje seriale będę piratować? No trochę tak to wygląda i niestety póki sobie właściciele tych platform nie zdadzą sprawy z tego, że siła nabywcza w Polsce nie jest aż taka wysoka, no to będą tracić. I tutaj właśnie dochodzimy do trzeciej kwestii, czyli fragmentacji rynku. Fragmentacja rynku, czyli właśnie to, co powiedziałam. Dużo platform, różne seriale na różnych platformach. Nie ma tak, że na przykład na dwóch platformach jest ten sam serial. W Stanach Zjednoczonych to jest absolutnie normalne, w Polsce nie. Niestety, kwestia licencji, wiem, że to jest kwestia grubej kasy, ale też na przykład nie ma takich ułatwień, jak dajmy na to możliwość zakupu jednego serialu po prostu. Tak jak na przykład na iTunesie można sobie wypożyczyć cały sezon. Chcemy obejrzeć, możemy sobie za to zapłacić osobno i to sobie kupić. W Polsce tego nie ma, w związku z czym znowu ludzie, którzy mają naprawdę dużo dobrych chęci i mają jakieś tam odłożone pieniądze na, na, na różne rzeczy, na zakup różnych rzeczy, po prostu mówią: nie, no chrzanie, po prostu nie będę w to pakować kasy, bo po jaki grzyb mi jest dostęp do całego serwisu, jeżeli chcę sobie obejrzeć tylko jeden serial. Taka jest rzeczywistość, rynek nas nie rozpieszcza. Oczywiście absolutnie nie rozgrzeszam wszystkich tych, którzy po prostu ściągają, bo ściągają, bo im się wydaje, że to jest absolutnie normalne i mają w dupie e, wszystkich, którzy to zrobili, którzy poświęcili swój czas, energię na to, żeby mogli korzystać z tych dóbr kultury. Natomiast jeśli chodzi jeszcze o taką bardziej optymistyczną kwestię na koniec, to powstał parę lat temu taki raport, który nazywał się Obiegi Kultury, stworzony przez Centrum Cyfrowe, z którego wynikło, że tak zwany drugi obieg kultury, to jest takie bardzo ładne, eufemistyczne określenie na piractwo po prostu, albo nielegalne dzielenie się bez wykupowania licencji, jest czymś, co napędza legalny obieg kultury. W Polsce tylko trzynaście procent ludzi wydaje pieniądze na zakup książek, filmów, bilety do kina i tak dalej, i tak dalej. Natomiast trzydzieści trzy procent osób korzysta z dóbr kultury, nie płacąc za to, czyli właśnie w tym drugim obiegu. Tylko że jak się bliżej przyjrzano tej grupie trzydziestu trzech procent, okazało się, że spośród tych trzydziestu trzech procent ponad siedemdziesiąt procent osób kupuje legalnie różne rzeczy, czyli właśnie filmy, y, muzykę i tak dalej, i tak dalej. Czyli ci, którzy mają ogromną potrzebę, żeby wchodzić w posiadanie i, nie wiem, poznawać, oglądać, słuchać, y, mają y, ogromną potrzebę, żeby to robić legalnie. Tylko czasami albo chcą czegoś spróbować, albo po prostu nie mają jak, a potem jak się pojawia możliwość, to z tego chętnie korzystają.
Jednym słowem, ludzie, nie jesteśmy aż takimi strasznymi piratami, jakbyśmy myśleli, że jesteśmy. Ja bym oczywiście chciała, żeby wszystko było legalnie i super, ale wiadomo, że no nie będzie idealnie i nie sądzę, żeby polski rynek się aż tak nagle uzdrowił i po prostu naprostował, żeby było łatwiej. Natomiast nie myślmy o sobie aż tak bardzo źle. Jest w porządku. Dzięki wielkie, dawajcie nam lajki, dawajcie nam suby, dzielcie się tym wideo. Bardzo serdecznie zapraszam Was do dyskusji na temat tego, w jaki sposób oglądacie seriale i dlaczego tak, a nie inaczej. Czy wolicie płacić, czy jednak jesteście właśnie ideologicznie anty i uważacie, że wszystko się wszystkim należy, że jakby kultura jest takim dobrem, które należy do wszystkich. Piszcie w komentarzach, wpadajcie na naszego Face'a, wpadajcie na naszego Instagrama. To, co jest jeszcze istotne, to to, że wszystkie linki do raportów, z których korzystałam dzisiaj, znajdziecie w opisie tego wideo.